Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku polska reprezentacja w strojach retro, Messi lub Ronaldo w klubie Beckhama, czyli plany Anglika, plany transferowe Bayernu, czyli w końcu rzucą pieniądzem, kontuzja Suareza, znamy przyszłość Jamesa Rodrigueza, nowy priorytet FC Barcelony, Gareth Bale na celowniku niemieckiego giganta. Drogi widzu, mam do Ciebie pytanie, a mianowicie czy używasz Spotify'a? Zaznacz tutaj swoją odpowiedź, a jeżeli używasz, to zachęcam Cię do sprawdzenia ostatniego gwizdka na Spotify'u. Tam jest dosłownie to, co tutaj, tylko przykładowo jeżeli jedziesz sobie autobusem, no i nie za bardzo możesz oglądać film, no to zawsze możesz odpalić Spotify'a, ostatni gwizdek, no i przesłuchać sobie podcastu. Zachęcam sprawdzić, link masz w opisie. A ja przypominam, że na 200 000 wychodzę na boisko, także subskrybuj kanał na dole i nie przedłużam, życzę miłego oglądania. Jakiś czas temu reprezentanci Polski wzięli udział w sesji zdjęciowej w stylu retro. Miała ona na celu upamiętnić 100. rocznicę założenia Polskiego Związku Piłki Nożnej. Fotografie zrobione kilka miesięcy temu zostały użyte do stworzenia kalendarza na rok 2019. Na obecnym zgrupowaniu reprezentacji Polski nastąpił ciąg dalszy sesji zdjęciowej. Arkadiusz Milik zapozował w stroju reprezentacji Polski z lat 20. XX wieku. Kamil Grosicki założył strój z 1934 roku z meczu Polska-Niemcy. Łukasz Fabiański został sfotografowany w bramkarskim trykocie z 1935 roku ze spotkania Polska-Łotwa. Koszulkę z 1921 roku z meczu Polska-Węgry założył Kamil Glik. Mateusz Klich miał na sobie zestaw z 1938 roku z meczu Polski i Szwajcarii. Na koniec Jan Bednarek przywdział trykot z 1922 roku z meczu Polska-Węgry. Bardzo fajna inicjatywa Polskiego Związku Piłki Nożnej, który w znakomity sposób upamiętnia 100 lat pełnych emocji i sukcesów polskiej piłki na arenie międzynarodowej. Mamy nadzieję, że reprezentanci Polski natchnieni sukcesami z przeszłości pokonają w najbliższym spotkaniu Austriaków, wykonując pierwszy krok ku awansowi na Euro 2020. Jakiś czas temu na naszym kanale informowaliśmy Was o nowym klubie założonym w Stanach Zjednoczonych przez Davida Beckhama. Inter Miami dopiero w przyszłym roku zadebiutuje w Major League Soccer. Jednak już teraz właściciele rozglądają się za gwiazdami światowego formatu. Były piłkarz Manchesteru United czy Realu Madryt, który jest współwłaścicielem Interu Miami, marzy o zakontraktowaniu Lionela Messiego lub Cristiano Ronaldo. Każdy ma swoją listę życzeń. Gdy spojrzy się, w jaki sposób gra Leo i Cristiano, to nawet jeśli wydaje się, że jest to późny etap ich kariery, to nie widzę, żeby był to dla nich koniec. Grają na tak wysokim poziomie, że ciężko wyobrazić sobie, jak opuszczają swoje kluby. Ale zobaczymy. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w piłce nożnej.
Sprowadzenie któregoś z nich w najbliższym czasie będzie po prostu niemożliwe. Zarówno przed Argentyńczykiem, jak i Portugalczykiem jeszcze kilka ładnych lat grania na najwyższym światowym poziomie. Jednak gdy jeden i drugi będą zbliżali się do końca swoich karier, być może skuszą się na propozycję Davida Beckhama i zagrają w Interze Miami. Niesamowitą historią byłoby, gdyby zarówno Messi, jak i Ronaldo trafili do tego samego klubu. Major League Soccer jest ligą, gdzie wszystko może się zdarzyć. Zobaczenie ich grających razem byłoby czymś niesamowitym. Trzymamy kciuki, aby tak się stało. Ciekawostka. Były premier Polski, a obecnie przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk na swojego Instagrama wrzucił zdjęcie z Neymarem. Post został oznaczony komentarzem: zaskakujący finał paryskich negocjacji w sprawie Brexitu. Jesteśmy ciekawi, czy Neymar w ogóle wie, kto to jest Donald Tusk i czym zajmuje się przewodniczący Rady Europejskiej. Plotki głoszą, że otwarcie sejfu z pieniędzmi Bayernu Monachium będzie słyszalne na całym świecie. Jest ono tak w Monachium wyczekiwane jak pierwsza gwiazdka podczas Wigilii Świąt Bożego Narodzenia albo północ w sylwestrową noc. Niemieckie media donoszą o celach transferowych Bawarczyków, które mają zostać zrealizowane dzięki tym pieniądzom. Przede wszystkim do Bayernu trafi Benjamin Pavard, obecnie piłkarz Stuttgartu, który ma kosztować równe 35 milionów euro, czyli tyle, ile wynosi klauzula odstępnego zapisana w jego kontrakcie. Transfer został już oficjalnie potwierdzony na początku roku. Kolejnym wzmocnieniem linii defensywnej ma zostać obecny piłkarz Atletico Madryt Lucas Hernandez. Francuz ma kosztować aż 80 milionów euro, co prawie dwukrotnie miałoby pobić rekord transferowy, który należy do Corentina Tolisso. Wydanie tak ogromnej kwoty na pewno zadziała pobudzająco na środowisku Bayernu Monachium. Tym bardziej, że kadrowa rewolucja jest w obecnej sytuacji wymagana. Oprócz tych dwóch piłkarzy szeregi Bayernu mają wzmocnić Timo Werner oraz Callum Hudson-Odoi. Transfer tego pierwszego jest niemal przesądzony. Jego umowa wygasa 30 czerwca 2020 roku, a więc to jest ostatni dzwonek, aby jego obecny klub trochę na nim zarobił. Dzięki temu Lewandowski zyska poważnego konkurenta do wyjściowego składu, co może jeszcze bardziej pomóc reprezentantowi Polski w rozwoju. Niewyjaśniona pozostaje kwestia Jamesa Rodrigueza, który może zostać wykupiony za 45 milionów euro. Plany Bayernu są naprawdę ambitne. Mamy nadzieję, że dzięki wzmocnieniom Lewy sięgnie po upragnioną Ligę Mistrzów. Ciekawostka. Dziennikarz Sky Manuele Baiocchini ujawnił ciekawostkę na temat niedawnych derbów Mediolanu. Nikt tego nie utrwalił, ale po golu Bakayoko piłkarze na ławce rezerwowych krzyczeli tak jak mówił. Stało się tak, ponieważ Bakayoko od miesięcy powtarzał wszystkim w Milanello, że strzeli przeciwko Interowi. Stąd też wzięło się klepanie w herb pod Curva Sud. Zapachniało tutaj Cristiano Ronaldo i jego postanowieniem przed meczem rewanżowym z Atletico Madryt.
Luis Suarez jest jednym z najbardziej niedocenianych napastników na świecie. Jego gra daje FC Barcelonie i reprezentacji Urugwaju bardzo dużo. Niestety ci drudzy już niedługo będą mogli się o tym przekonać, ponieważ Luis nie poleci na najbliższe zgrupowanie kadry przez kontuzję. Urugwajczyk podczas minionej kolejki La Ligi w meczu przeciwko Realowi Betis nabawił się urazu. 32-latek skręcił kostkę w prawej nodze. Nie jest to groźna kontuzja. Według lekarzy Suarez będzie do siebie dochodził przez około 2 tygodnie. Przez ten drobny uraz piłkarza FC Barcelony ominie zgrupowanie kadry w Chinach. Urugwaj zmierzy się tam w towarzyskim turnieju, gdzie ich rywalami oprócz gospodarzy będą reprezentacje Uzbekistanu oraz Tajlandii. Media jednocześnie donoszą, że Suarez powinien być gotowy do gry na najbliższe derbowe spotkanie przeciwko Espanyolowi. Wspominaliśmy już dziś o potencjalnych wzmocnieniach Bayernu Monachium. Wspomnieliśmy również o Jamesie Rodriguezie, którego przyszłość do tej pory nie była jasna. Bawarski klub ma możliwość wykupu Kolumbijczyka, który obecnie w Niemczech przebywa na wypożyczeniu. Hiszpańska marka donosi, że James podjął decyzję o powrocie do Realu Madryt. Reprezentant Kolumbii nie chce dłużej grać w Bayernie. Z drugiej strony James zdaje sobie z tego sprawę, że zarówno Florentino Perez, jak i Zinedine Zidane nie widzą dla niego miejsca w składzie królewskich. Dlatego też prawdopodobnie skończy się na tym, że piłkarz wróci do Hiszpanii, po czym szybko z niej odejdzie do prawdopodobnie jednego z włoskich klubów. Dużo mówiło się m.in. o Napoli czy Juventusie. Plotki głoszą, że o transfer Jamesa bardzo mocno zabiega Cristiano Ronaldo. Niestety w ostatnim okresie Kolumbijczyk nie powala formą. Na pewno w Monachium o wiele więcej sobie oczekiwano po Rodriguezie. Jedno jest pewne, piłkarz w Niemczech nie zostanie dłużej niż do 30 czerwca. Całkiem niedawno wspominaliśmy o tym, że FC Barcelona jest skłonna zapłacić ponad 100 milionów euro za piłkarza Atletico Madryt Antoine Griezmanna. Media hiszpańskie donoszą, że nie tylko Francuz ma być celem transferowym Dumy Katalonii. Na liście życzeń Ernesto Valverde znalazł się reprezentant Serbii oraz napastnik Eintrachtu Frankfurt Luka Jović. Mistrz Hiszpanii jest skłonny wyłożyć za 21-latka około 50 milionów euro. Jego transfer jest z myślą o Luisie Suarezie, który powoli będzie musiał schodzić z piłkarskiej sceny. FC Barcelona chce się przygotować na wypadek odejścia lub zakończenia kariery przez Urugwajczyka. Dlatego bardzo ważnym aspektem jest to, aby odpowiednio wcześnie przygotować odpowiedniego następcę do wyjściowego składu. Co ciekawe, na ostatnim meczu niemieckiego klubu z Interem Mediolan w ramach Ligi Europy na trybunach San Siro pojawili się Pep Segura, Eric Abidal oraz Ramon Planes, którzy obserwowali występ młodego Serba. Ponadto miało się odbyć spotkanie z władzami Eintrachtu w wiadomej sprawie. Jović jest rewelacją obecnego sezonu Bundesligi. W 23 meczach strzelił 15 goli, dodatkowo w 10 spotkaniach Ligi Europy pokonywał bramkarza drużyny przeciwnej aż siedmiokrotnie.
Wielokrotnie na naszym kanale wspominaliśmy o sytuacji Garetha Bale'a w Realu Madryt. Podsumowując, Walijczyk jest na wylocie i prawdopodobnie latem pożegna się z drużyną królewskich. Jak do tej pory najprawdopodobniejszym kierunkiem odejścia Bale'a były Wyspy Brytyjskie, a dokładniej Manchester United albo Tottenham. Jednak media donoszą, że na rynku pojawił się nowy gracz, który jest zainteresowany usługami Walijczyka. Tym zespołem jest Bayern Monachium. Niemiecki klub może mieć jednak problemy w dwóch kwestiach. Po pierwsze, królewscy prawdopodobnie zażądają sporych pieniędzy za transfer, zapewne w okolicach 100 milionów euro. Po drugie, sam piłkarz będzie chciał niemało zarabiać w Niemczech, co może dodatkowo skomplikować sytuację. Jednak pewna osoba znajdująca się blisko Bale'a powiedziała: ten transfer wyszedłby na dobre wszystkim stronom. Poza tym, kto by nie chciał grać dla Bayernu? Czy transfer ten może dojść do skutku? Wydaje się nam, że Bawarczycy mogą nie dysponować odpowiednimi funduszami na ściągnięcie Walijczyka na Allianz Arena. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.